No siemano, ludziska. Znamy głos? Chcę wam wyjaśnić pe pewne kwestie, że już Angroxa, czyli mnie, starej postaci nie będzie, bo zakończyłem pier... zakończyłem jeden etap w życiu i zaczynam kolejny. I od teraz będę nagrywał G T A pod nazwą Adixone. Więc siema, tu z tej strony Adixone. No i co? To jest prez- taki początek, jakby początek nowego kanału, ale nie do końca. No bo ogłaszam oficjalny koniec Angroxa i witamy, witam nową postać w mojej postaci Adixone. No i co? Mam nadzieję, że wam się taki materiał spodoba, nowe z G T A pięć online. Będziemy tutaj nagrywać dużo serii, napady, pomama- będziemy pomagać ludziom. No to co? To tyle. Do zobaczenia.